Wiosna w pełni, a to oznacza, że czas na ochronę zbóż. Masz już plan? Bo my tak. Choroby grzybowe nie dają Ci spokoju? Mączniak prawdziwy, septorioza, łamliwość podstawy źdźbła. Znamy to. Produkt, jaki możemy zaoferować do zwalczania tych chorób, to Revyflex Plus. Produkt niesamowicie innowacyjny, w gotowej formulacji, w którego skład wchodzą trzy substancje czynne: Revyzol, metrafenom i pyraklostrobina. Zawarty m.in. w tym produkcie Revyzol pozwala stukrotnie mocniej wiązać się z patogenem, co pozwala na długotrwałą i pewną ochronę. W tym sezonie postaw na Revyflex Plus i śpij spokojnie. Jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi poradami, zostaw lajka i zaobserwuj nas na social mediach.